Cześć, cześć kochani, tutaj Ania. Dzisiaj już mamy 15 dzień czerwca, więc o kolejnej rzeczy chcę Ci opowiedzieć, czyli o książkach. Dzisiaj będzie o tym, nie dlaczego warto czytać z książki, chociaż przypomina mi się jeden z moich ulubionych cytatów w tym temacie, czyli kto czyta, żyje podwójnie. Tak, to jest piękna rzecz, czyli wydłużamy swoje życie przez to, że uczymy się innych, znaczy błędów w doświadczeniu innych i też przez to, że czytamy właśnie rzeczy, które są fikcją, no to też ta nasza wyobraźnia dużo mocniej pracuje, więc to jest piękna rzecz. I dzisiaj opowiem Ci też o czymś i coś Ci też zaproponuję w tym vlogu, czyli to, że przerzuciłam się ostatnio z książek fizycznych na audiobooki i e-booki. Mając dużo książek i kupując kilka książek w miesiącu, postanowiłam zrobić coś nie tylko dobrego dla ekologii i dla przyrody, ale też wypróbować właśnie inny sposób na to, żeby właśnie rozwijać swoją inteligencję, wyobraźnię siebie. Więc korzystam z aplikacji, która się nazywa Storytel, którą można testować przez 30 dni, jak się zarejestrujesz moim kodem, czyli storytel.pl/AS, czyli są to moje inicjały. I wtedy przez te 30 dni można sobie darmowo z tej aplikacji korzystać. Ja już czytam czwartą książkę z właśnie tej aplikacji, słucham właściwie i pierwszy raz dzisiaj, będąc w sklepie z książkami, jakby nie tylko i wyłącznie nie była to księgarnia, ale sklep, w którym też były książki, przechodziłam koło półki z książkami i nie poszłam oglądać kolejnych książek, bo teraz już kolejną książkę mam zapisaną, którą chcę wysłuchać i postanowiłam właśnie troszkę się w tej ilości książek ograniczyć. Więc Storytel, bardzo ciekawa aplikacja, gdzie ja korzystam z polskich, z angielskich, amerykańskich książek, natomiast wiem, że też są dostępne inne języki, więc naprawdę fajna rzecz. Są też e-booki, natomiast jakoś jeszcze ich nie testowałam, jakby nie czytałam. Mając nieduży wyświetlacz w telefonie, nawet tego nie próbuję. Ale co ciekawe, właśnie jestem w trakcie czytania, słuchania, no i to też <laughs> jeszcze się nie przyzwyczaiłam do tego, żeby mówić, że słucham książki, Słucham książkę Drew Manning, Fit to Fat and Back, czyli jest to opowieść o trenerze personalnym ze Stanów Zjednoczonych, który w momencie, gdy widział, że jego podopieczni tacy już naprawdę mocno otyli, nie słuchali jego rad, nie przychodzili na treningi, nie odżywiali się tak, jak on im proponował, nie korzystali z tego planu, który on dla nich ustalił, podirytował się tym, rozmawiał tak naprawdę szczerze ze swoim podopiecznym i zapytał się, czemu ten podopieczny tego nie robi. I ten podopieczny mu powiedział, to wiesz co, ja ci dam mój plan i zrób teraz z moim planem. I on postanowił przez pół roku przestać w ogóle ćwiczyć, objadać się rzeczami taką typową amerykańską dietą i przytył kilkadziesiąt kilogramów. Później przez kolejne jeszcze pół roku wracał do tej wagi takiej, z której, przepraszam, zaczął. Więc mega ciekawa opowieść, dużo fajnych wniosków i takich sposobów, jak to zrobić. Więc ja jestem w trakcie czytania tej książki, później ją zrecenzuję. Natomiast tyle, jeżeli chodzi o Storytel. Fajna, ciekawa aplikacja jak dla mnie. Później po tym okresie darmowym ona kosztuje 29,90, czyli jest to kwota, jaką się wydaje na jedną książkę. I co? Jeżeli chodzi o czytanie książek, no to już chyba mówiłam o tym, że kiedyś wydawało mi się, że tylko i wyłącznie książki, które są w temacie mojej pracy, moich pasji są istotne, a reszta mało ważne. Natomiast teraz czytam też książki takie fikcyjne, które pomagają w rozwoju inteligencji, jak ostatnio przeczytałam, i oprócz tego w rozwoju wyobraźni, więc bardzo mi się to podoba i uczę się też czytać takie właśnie standardowe, fikcyjne książki. Bardzo jestem ciekawa, czy masz już jakieś doświadczenia właśnie z słuchaniem audiobooków i jaka jest jedna, tylko i wyłącznie jedyna Twoja ulubiona książka. Z przyjemnością o tym posłucham, więc miej przepiękny dzień, ślicznie dziękuję za dzisiaj i widzimy się jutro.